Black Friday na Case Drop EU. Najmocniejszy event tego roku. Sprawdź mega promocję, nawet 50% taniej i zgarniaj najlepsze skiny. Ulepszaj skiny, korzystając z nowego upgradera. Kliknij pierwszy link w opisie i sprawdź sam.
Siema, siema, ekipa, ja jestem Kokolino i witam was w kolejnym odcinku na moim kanale. Ale, po pierwsze zostawcie suba raz łapę w górę, jesteśmy po 12 600 subskrypcji, tak, 12 600 subskrypcji. Do końca roku chciałbym dobić 20 tysięcy subskrypcji, więc serio, to serio, zostaw suba, łapę w górę, zostaw suba z każdego multikonta, udostępnij odcinek dosłownie każdemu swojemu znajomemu. Zostaw łapę w górę, żeby ten film miał jak największe zasięgi i trafił do jak największej ilości osób, żeby każdy zobaczył ten film i zostawił suba, łapę w górę, jeżeli mu się odcinek spodoba, gdyż lecimy po 20 tysięcy subskrypcji do końca roku, już mało nam brakuje. A więc co w dzisiejszym odcinku? W dzisiejszym odcinku chciałbym pokazać i zaprezentować najnowsze rzeczy z nowego DLC. Będzie już wszystko, dosłownie wszystko już wiemy o najnowszym napadzie, znaczy ja wiem, nie wiem, czy ktoś w ogóle wie i nie widziałem jeszcze takiego filmu na polskim YouTubie i na zagranicznym już pewnie jest sporo tego, ja nie patrzyłem w tym wypadku akurat. Powiem wam, na co będzie nowy napad, jak będzie to działać, będziemy mogli zgarnąć też dodatkowy, darmowy hajs od Rockstara, tak, gdyż jest to jeszcze ukryte, jeszcze Rockstar ani nikt o tym nie trąbił, ale w dniu nowej aktualizacji, czyli to będzie, a dokładnie aktualizacja się nazywa Hej Kaino Perico Heist już 15 grudnia. Perico Heist to jest taka meksykańska właśnie, chciałem powiedzieć teksańska, meksykańska taka puerta, gdyż będziemy na Meksyk jakby napadać, będzie nowa mapa meksykańska mapka. I mamy nadzieję, że ta mapa nie będzie dostępna także tylko na jakąś misję albo na coś, tylko po prostu będzie dostępna, że po prostu będziemy mogli sobie jechać tam autem albo lecieć samolotem. Obstawiam to drugie, czyli samolot. I będziemy tam dostawać darmowy milion. Tak, trzeci darmowy milion w GTA w przeciągu trzeci albo czwarty, trzeci. Któryś na pewno darmowy milion znowu. Tak. I ogólnie będziemy jeszcze, sorry, że ten, ale czytam tutaj, jadę, więc dobra, zatrzymajmy się, dobra. Czas podnieść stawkę wyżej niż dotychczas. Udało ci się wyciągnąć szpiega z Bolgbroke, uratować świat przed miliarderem z branży technologicznej i wyczyścić kasyno z pieniędzy wbrew przeciwnościom. Tym razem jednak na cel weźmiesz całą wyspę. Czyli jak były napady na kasyno, kasyno wiecie gdzie jest, jak były napady na kasyno, to będzie napad na wyspę. Będziemy robić napad na wyspę i ogólnie do kasyna możemy pojechać. Możemy sobie nawet teraz mogę zawrócić i włączyć dwóje, strzelić z tłumika i lecieć sobie pod kasyno moim nowym Elegy, kurde, na maksa stuningowanym, gdyż nie wiem, ten samochód to jest bomba. A jak widzicie, już jest przed nami budynek Diamond Casino.
I tutaj normalnie do kasyna możemy sobie pochodzimy to kasyno. Możemy na nie wejść, ale żaden, tak, żeby grać coś. Czyli na wyspę obstałem, że będziemy mogli też wejść. Będziemy ją widzieć, będziemy mogli na nią wejść i będziemy mogli robić tam jakieś niewielkie interakcje z tą wyspą. Widzicie, jest normalnie wjazd do kasyna, wszystko. Przygotuj się, by zinfiltrować rezydencję na odległej wyspie należącej do jednego z największych baronów narkotykowych. Dobra, The Card Plan Heist. Największa, najzuchwalsza i najbardziej emocjonująca aktualizacja Grand Theft Auto w historii. No tak, dobrze. Czyli już dobrze, czyli wyspa będzie dobra, już nie będę was trzymać w niepewności. Wyspa będzie tutaj. Będziemy mogli na nią napadać. Jest tam rezydencja. Rezydencja będzie takiej samej budowy jak kasyno, czyli będziemy mieli po prostu napad w łodzi podwodnej, żeby odpalić to. Będziemy mieli super łodzie i inne takie, żeby dopływać do tej wyspy. Jak widzicie, tutaj mamy super samochody do Diamond Casino. Tam będziemy mieli super łodzie, będziemy mieli jako taką główną jednostkę. Będziemy mieli łódź podwodną, będziemy tam tuningować swoje motorówki i inne takie. Będziemy po prostu dopływać do wyspy, będziemy mogli tam po prostu odwalać, pajacować i inne takie. Wyspa będzie jak budynek Diamond Casino, czyli po prostu będzie ukryta, czyli że po prostu będzie interakcja z nią, będziemy ją widzieć, będziemy mogli do niej dopłynąć, będziemy mogli do niej wejść, pobawić się na niej, z nią i inne takie. To będzie to takiego jak taki budynek, taka tekstura gry, czyli to nie będzie dokładnie tak jak ta wyspa teraz teraźniejsza, co ja po prostu jadę tutaj samochodem, bo żeby tam jechać samochodem, to obstałem, żebyście musieli mieć cargo boba, żeby się tam dostać, gdyż po prostu z tego, co tutaj doczytałem i dowiedziałem się, to wyspa, łodzie podwodne, motorówki i inne takie. Czyli albo będzie po prostu dotarcie możliwością samolotową, albo po prostu będziemy mogli tam dopłynąć swoją super łódką z łodzi podwodnej, która kosztuje ponad 7 baniek. Tak, napiszcie w komentarzu, kto kupi łódź podwodną za 7 milionów, bo tak, ja kupię. Pytaliście się mnie w komentarzach, czy kupię. Tak, ja kupię łódź podwodną. Moim zadaniem jest, żeby do końca listopada dobić 100 milionów na koncie w GTA. Będzie to na S-y, mam nadzieję. <laughs> Zostało nam 6 dni i mam nadzieję, że uda mi się dobić. Możecie zostawić sobie łapę w górę z każdego multikonta. Możecie też, nie wiem, wpaść na moje social media, które są wszystkie w opisie, czyli Instagram, Discord, inne takie. I ogólnie, no co, ja już nie przedłużam, zostawcie sobie łapę w górę, napiszcie, co o tym sądzicie. I ja się cieszę na ten darmowy milion, gdyż to będzie kolejny już milion, no, kolejny milion za friko od Rockstara, nie wiem, czy Rockstar tak bardzo rozdaje te hajsy, czy SP, no, ej, no co jest?
Nie wiem, może dlatego, że łódź tyle będzie kosztować, po prostu Rockstar próbuje nam dać tej kasy trochę, chce nam po prostu pomóc, nie wiem. No to napiszcie, co o tym sądzicie, bo moim zdaniem Rockstar trochę oszalał, o, już nawet mam tytuł. Rockstar trochę oszalał, no bo tyle kasy rozdawać, co zawsze dał milion co roku, kurna, albo co kilka lat, albo co kilkanaście miesięcy dał milion, albo tam 500 tysięcy, albo 200, nie, dał jakieś tam grosze, nie wiem, milion dał czy coś, raz na jakieś tysiące, kurde, lat, a teraz, kurna, milion, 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 milion za milionem się sypie, no ej, no Rockstar, co wy odwalacie, nie wiem, to dużo macie kasy w tym GTA, czy coś tak rozdajecie graczom, no bo no ej, no, nie wiem, no. Mi się to osobiście, no, podoba, chociaż to może być średnio, bo to też może być drugie dno, że wiecie, ale pomijając ten temat, zostawcie suba, łapę w górę, ja już nie przedłużam, trzymajcie się i do zobaczenia już w kolejnym odcinku, jeżeli pod tym odcinkiem